Witam Cię na moim kanale. Ja nazywam się Paweł Gollus i jestem lekarzem zajmującym się medycyną estetyczną. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o toksynie botulinowej. Powiem Ci, jakie są główne zastosowania botoksu w medycynie estetycznej oraz jakie są najczęściej występujące powikłania, z czego one wynikają, czyli co może pójść nie tak. Część osób, które nigdy nie wykonywały botoksu, obawia się tego zabiegu. Sama nazwa nie brzmi zachęcająco, bo przecież jest to toksyna botulinowa. Czy w rzeczywistości toksyna jest niebezpieczna? A może to właśnie botoks jest jednym z najbezpieczniejszych zabiegów, które możesz w medycynie estetycznej wykonać? Zwróć uwagę na to, że toksyna botulinowa to tak naprawdę jedyny tak szeroko stosowany lek w medycynie estetycznej. To, że ta substancja jest lekiem, oznacza, że jest bezpieczna. Jest to fundamentem Twojego bezpieczeństwa. Poza tym efekty po toksynie botulinowej nie są stałe, są przejściowe. Z jednej strony jest to wadą, ponieważ wykonujesz zabieg, który po kilku miesiącach już przestaje działać, natomiast z drugiej strony jest to bardzo dużą zaletą, ponieważ w przypadku wystąpienia jakichkolwiek powikłań, te powikłania nie są trwałe, są przejściowe. Poza tym, jeśli chodzi o sam zabieg, to jest on krótki i nie niesie ze sobą ryzyka uszkodzenia istotnych struktur anatomicznych, jak w przypadku na przykład większych zabiegów czy zabiegów chirurgicznych. A efekty pojawiają się szybko, bo już po kilku dniach i są bardzo naturalne. Najczęstsze zastosowanie toksyny botulinowej w medycynie estetycznej to jest górna 1/3 część twarzy. Poza tym toksynę botulinową stosujemy w innych zastosowaniach w obrębie twarzy do niwelowania innego rodzaju zmarszczek czy w leczeniu innych problemów typu nadpotliwość, ale nie o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Dzisiaj skupimy się właśnie na tym najważniejszym, najczęściej poddawanym leczeniu toksyną botulinową obszarze, czyli będzie to górna 1/3 część twarzy. Wydawałoby się, że jest to obszar niewielki i zastosowanie tutaj botoksu jest relatywnie proste. W rzeczywistości, patrząc z boku na taki zabieg, wydaje się on bardzo prosty, ale jest tutaj kilka elementów, o których należy pamiętać oraz kilka powikłań, które mogą tutaj wystąpić. O wszystkich Ci powiem, z czego te powikłania mogą wynikać oraz jak podawać toksynę botulinową, aby te powikłania nie wystąpiły, bądź istotnie ograniczyło się ryzyko wystąpienia tych powikłań. Chciałbym Ci też powiedzieć, że w medycynie estetycznej i ogólnie w medycynie możemy mówić przede wszystkim o ograniczaniu ryzyka powikłań. Nie możemy mówić, że jakiś zabieg jest w 100% bezpieczny i na pewno nie będzie żadnego powikłania po nim, bowiem nawet kiedy zastosujemy wszelkie środki ostrożności, czasami jakieś powikłanie może wystąpić. My oczywiście istotnie ograniczamy ryzyko wystąpienia tego powikłania, ale nie eliminujemy go w 100%. Oczywiście są lekarze, którzy nigdy nie mieli w swoim gabinecie żadnych powikłań, ale ci lekarze również najprawdopodobniej nie wykonali nigdy żadnego zabiegu albo wykonali ich zbyt mało, mają zbyt małe doświadczenie. Trzy główne obszary zastosowań botoksu, o których będziemy dzisiaj rozmawiać, to jest lwia zmarszczka, zmarszczki poprzeczne czoła i kurze łapki. Każdy z tych obszarów odpowiada za ekspresję naszych emocji. Lwia zmarszczka to jest zmarszczka złości. Marszczymy brew, kiedy jesteśmy rozzłoszczeni. Zmarszczki poprzeczne czoła powstają w wyniku zdziwienia się, a kurze łapki są to oczywiście typowe zmarszczki, które powstają w wyniku uśmiechu. I tutaj rodzi się pytanie, i wiele osób właśnie o to się pyta i o to się obawia, skoro te zmarszczki odpowiadają za ekspresję naszych emocji, to czy po unieruchomieniu tych okolic toksyną botulinową nie będzie tak, że nasza twarz będzie wyglądać jak maska, że nie będziemy mogli wyrażać naszych emocji? Rzeczywiście, myśląc logicznie, mogłoby się tak wydawać, ale w rzeczywistości takie coś się nie dzieje. Zwróć uwagę na to zdjęcie i pomyśl, czy nie jesteś w stanie odczytać emocji tej dziewczyny. Zwróć uwagę, że ona nie ma kurzych łapek, nie ma zmarszczek w górnej części czoła, a mimo to jesteśmy w stanie bez problemu odczytać emocje, jakie wyraża jej twarz. A więc toksyna botulinowa nie ogranicza w żaden sposób ekspresji naszych emocji. W praktyce jednak w rzeczywistości twarz po toksynie botulinowej nie wygląda jak maska, nie ma zablokowanych emocji, zablokowanej ekspresji i wyrażania emocji. W rzeczywistości po prostu wygląda się lepiej, młodziej i ten wygląd jest odświeżony. A więc zaczynamy. Trzy okolice i możliwe powikłania, które mogą tutaj wystąpić. Zaczynamy od lwiej zmarszczki. Lwia zmarszczka, czyli zmarszczka pomiędzy brwiami, gładzizny, wynika z aktywności przede wszystkim dwóch mięśni. Jest to mięsień podłużny oraz mięsień marszczący brwi. Dodatkowo w atlasach spotykamy się jeszcze z wydzieloną jak gdyby częścią mięśnia marszczącego brwi, która określana jest jako mięsień obniżacz brwi. Wszystkie te mięśnie mają piękne łacińskie nazwy. Jest to musculus procerus, musculus corrugator supercilii i musculus depressor supercilii. Oczywiście każdy z nas jest inny i nie u wszystkich te mięśnie mają taki sam kształt. One wykazują zmienność anatomiczną. Przykładowo mięsień marszczący brwi u niektórych osób będzie miał taki charakter bardziej litery V, a u niektórych osób będzie miał taki bardziej płaski układ i to oczywiście wpływa na to, w które punkty będziemy podawać toksynę. Standardowo botoks w obrębie lwiej zmarszczki podajemy w obrębie 5 punktów. Należy to jednak zrobić na odpowiedniej wysokości, ponieważ podanie toksyny zbyt nisko, czyli w obrębie na przykład brwi, na granicy z brwiami, wiąże się z ryzykiem wystąpienia takiego powikłania jak opadnięcie powieki. Natomiast podanie toksyny botulinowej zbyt wysoko w dolnej części czoła spowoduje, że brwi się obniżą, dojdzie do opadnięcia brwi. Niektórzy rzeczywiście mają dodatkowo zaznaczone tutaj takie mięśnie obniżacze brwi i podanie toksyny w tym miejscu powoduje piękne uniesienie tego obszaru. Ogólnie toksynę botulinową w obrębie lwiej zmarszczki powinno podawać się raczej nisko, aniżeli wysoko, aby właśnie nie doszło do tego, że brwi się obniżą. Należy jednak tutaj zwrócić uwagę, że opadnięcie powieki i opadnięcie brwi to nie jest to samo. I często te powikłania są mylone wśród pacjentów. Ktoś na przykład mówi, że mu powieka opadła po botoksie, a w rzeczywistości doszło do opadnięcia brwi, także są to zupełnie inne powikłania. I to właśnie opadnięcie brwi jest tym częstszym powikłaniem. Opadnięcie powieki na szczęście zdarza się relatywnie rzadko. Kolejny obszar to jest czoło, zmarszczki poprzeczne czoła i z tych wszystkich trzech obszarów, o których mówimy, czoło chyba jest najtrudniejszym rejonem do iniekcji, obarczony największym ryzykiem opadnięcia brwi. Jest tutaj kilka rzeczy, które mogą pójść nie tak, które doprowadzą do opadnięcia brwi. Za zmarszczki na czole odpowiada mięsień czołowy, czyli musculus frontalis. Początkowo u młodych osób te zmarszczki są niewidoczne, ale z wiekiem, jak ta skóra tutaj pracuje, cały czas się marszczy, to te zmarszczki zaczynają się utrwalać i mają już właśnie taki charakter utrwalony. Są widoczne nawet w momencie, kiedy ta skóra się nie marszczy, mięsień nie pracuje.
Najważniejszą zasadą przy toksynie botulinowej na czoło jest ocena brwi w spoczynku. Musimy ocenić, czy ktoś ma brwi na dobrej wysokości. U kobiet położenie brwi jest powyżej górnego brzegu oczodołu bądź na tym brzegu. Mężczyźni raczej brwi mają nieco niżej, właśnie na tym brzegu, górnym brzegu oczodołu. I bardzo ważne jest, aby właśnie ocenić to położenie brwi, czy ktoś nie ma opadnięcia brwi, bo jeśli ktoś ma brwi nisko i my mu dodatkowo podamy toksynę botulinową, to te brwi mogą po prostu obniżyć się jeszcze bardziej i nie będzie to dobrze wyglądać. Czasami jest takie jak gdyby utajone opadnięcie brwi, ponieważ osoby, które mają nadmiar skóry w obrębie powiek górnych, kompensują sobie ten nadmiar skóry, podnosząc właśnie brwi. I takie osoby praktycznie cały czas mają tutaj napięcie w obrębie tych mięśni, aby właśnie ta skóra, nadmiarowa skóra w obrębie powiek górnych nie zasłaniała im pola widzenia. To jest takie zamaskowane opadnięcie brwi i tutaj również jeśli podamy toksynę, brwi opadną i efekt nie będzie zadowalający ani dla pacjenta, <laughs> ani dla lekarza. W takiej sytuacji należy najpierw zrobić blefaroplastykę. Najczęstsze błędy, które można popełnić w tym obszarze, to podanie toksyny botulinowej zbyt nisko na czole, o czym już mówiłem, podanie zbyt dużej dawki oraz wykonanie zabiegu u pacjenta, który ma przeciwwskazania do tego obszaru, o czym mówiłem przed chwilą. Czasami może wystąpić efekt Mefisto, czyli w zewnętrznych częściach brwi idą za bardzo do góry. Na szczęście nie jest to poważne powikłanie, ponieważ podanie toksyny w dwóch punktach w zewnętrznych częściach czoła przywraca brwi do prawidłowego położenia. Standardowo ogólnie botoks tutaj podajemy w 5 punktach i rzeczywiście dobre zaplanowanie tego zabiegu pozwoli na podniesienie brwi, a nie ich opadnięcie, czego nie chcemy. Kolejny obszar, kurze łapki. Tutaj jest mięsień okrężny oka, musculus orbicularis oculi. I w obrębie tego mięśnia wyróżniamy tak jak gdyby trzy części. Część przedtarczkową, przedprzegrodową i część oczodołową. Botoks podajemy tutaj na tą część oczodołową mięśnia. Standardowo są to 3 punkty. Książkowo mówi się o tym, aby te punkty iniekcji były oddalone o centymetr od brzegu kostnego oczodołu. Jednak dodatkowo często wykonujemy dodatkowe punkty, tak zwane na podniesienie brwi, i wtedy podaje się toksynę botulinową w obrębie jednego lub dwóch punktów bardzo płyciutko, powierzchownie, tuż pod brwią. To jest właśnie taki typowy zabieg na podniesienie brwi, te dodatkowe dwa ukłucia pod brwią, podskórne, płytkie. Czasami dodatkowo możemy na te zmarszczki tuż przy oku podawać, jednak nie powinno się tego robić, gdy ktoś ma tendencję do obrzęków pod oczami. Należy również pamiętać, aby tutaj nie stosować zbyt dużej dawki, raczej dawkę bardzo małą, ponieważ w sytuacji zbyt dużej dawki może dojść do odwinięcia powieki, czyli ektropionu. Ogólnie podniesienie brwi przy kurzych łapkach jest jednym z argumentów na to, aby robiąc botoks rozważyć raczej wykonanie go właśnie na trzy okolice. Podsumowując rzeczy, na które należy uważać wykonując botoks na zmarszczki śmiechowe, zmarszczki zewnętrznej części oka, to było właśnie to, aby uważać, by tego botoksu nie podawać zbyt blisko oka, raczej w pewnej odległości od oczodołu, nie podawać zbyt dużej dawki bezpośrednio pod okiem, ponieważ może to ograniczyć czynność mięśnia okrężnego właśnie pod okiem. Mięsień ten pompuje chłonkę, limfę. Kiedy go wyłączymy, to pojawią się obrzęki lub te obrzęki się nasilą, jeśli ktoś już je ma. Botoksu nie możemy tutaj podawać również zbyt nisko, ponieważ może dojść do porażenia uśmiechu po tej stronie w wyniku unieruchomienia mięśni jarzmowych, które właśnie odpowiadają za uśmiech. Dojdzie do asymetrii uśmiechu i zaburzeń ruchomości wargi po tej stronie właśnie, gdzie mięśnie te są porażone. Jeśli poda się zbyt nisko, również gdy ktoś ma malar begi, o malar begach już mówiłem, ale jeszcze też nagram osobny filmik na ten temat, a więc jeśli ktoś ma malar begi, to tutaj podanie botoksu spowoduje, że te obrzęki, tutaj te worki będą jeszcze większe i nie będzie to dobrze wyglądać. A jeśli ktoś rzeczywiście ma tutaj takie zmarszczki, które biegną bardzo daleko i one biegną aż nisko, można tutaj toksynę rozcieńczyć i zrobić bardzo płytko tak zwany mezobotoks. No i to by było na tyle. Bardzo Ci dziękuję, jeśli dotrwałeś do końca tego filmu. Kliknij łapkę w górę, jeśli temat ten był dla Ciebie ciekawy. Zasubskrybuj mój kanał, zostaw komentarz, co Ci się podobało, albo może zadaj mi jakieś pytanie, być może nagram film na ten temat. Odwiedzaj moje social media, najbardziej aktywny jestem na Instagramie. No i tyle. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.